Cześć, jestem Magda. Jestem fizjoterapeutką z poradni chorób stopy przy Migdałowej dziesięć. Dzisiaj role się odmieniły. Nie jestem tutaj w roli fizjoterapeuty, tylko pacjenta. E, ponad miesiąc temu złamałam sobie piątą kość śródstopia, no i przez jakiś czas byłam unieruchomiona, natomiast teraz mam taki specjalny but, w którym mogę się przemieszczać i mogę też korzystać z rehabilitacji. Tak więc, jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda rehabilitacja wtedy, kiedy jeszcze nie można obciążać nogi, to zapraszam do nas.
Cześć, mam na imię Ewelina i dzisiaj razem z Magdą pokażemy Wam w skrócie, jak wygląda rehabilitacja w naszej placówce. Jesteście ciekawi? To zaczynamy.